Witam Was, moi drodzy. Moi drodzy, moi, moi drodzy, z grubo ponad tydzień temu, prawie dwa tygodnie temu, e, cały internet, cały świat obiegła wiadomość. Mm, obiegła wiadomość o tragicznej śmierci Charlie'ego, Charlie'ego Kirka, czyli e, nie pamiętam, czy e, nie pamiętam, czy to jest aktywisty, czy jakiś tam. Zaraz, kim on był? Lewica, prawica, nie pamiętam. Ale, ale nie, nie o to chodzi, tak? Bo yy, szczerze mówiąc, e, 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 kij w oko, kim on był, bo nie o tym, bo nie o tym jest ten film, moi drodzy. Ten film, moi drodzy, jest o reakcji, o reakcji naszych polskich influencerów, którzy na wieść, na wieść tego, bo ogólnie rzecz biorąc, ogólnie rzecz biorąc, to wydarzenie działo się, działo się, działo się podczas uroczystości, podczas uroczystości, w której brał udział ten, w pewnej uroczystości, tak, tak, w której próbowano dokonać jakiegoś zamachu i wskutek tego właśnie Charlie King został trafiony w szyję. I najgorsze, moi drodzy, to oczywiście ten, obejrzałem filmik e, ze dwa dni temu na ten temat, moi drodzy, to jest najbardziej druzgocące, że, że, w ogóle, że, że w ogóle ludzie, że nawet, że nawet jeden facet, facet w tle, jak e, jest, jest filmik, w których e, kilka sekund właśnie po oddaniu strzału jakiś facet wydaje się, że podnosi rękę i wszyscy interpretują to, że się cieszy. Aczkolwiek jest to bardzo krótki moment, w którym widziałem ten, ten, ten moment, kiedy podnosi ręce, tak? Więc trudno mi zinterpretować, czy to była radość, czy nie. A nie o to chodzi. Chodzi o to, że u nas w Polsce polscy influencerzy, co po niektórzy, zaznaczam, co po niektórzy, w ogóle, <laughs> moi drodzy, nie, jak można, jak można się śmiać i się nabijać w ogóle ze śmierci jakiegokolwiek człowieka. Moi drodzy, szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to, jaki Charlie Kirk miał poglądy. Mało mnie to interesuje. Mało mnie to interesuje, tak? Bo mnie, bo moi drodzy, mnie, mnie poglądy innych ludzi e, czasem warto wysłuchać, ale mnie one mało co obchodzą. Ponieważ, ponieważ moi drodzy, człowiek, ponieważ moi drodzy, e, to jest po prostu wstyd. To jest wstyd, tak? Bo taki, taki polski influencer, nawet nie wiem, czy, czy polscy influencerzy, mówię o tych, którzy faktycznie na wieść o tym, że on zmarł, jakoś, jakoś specjalnie nie wykazali się empatią, zrozumieniem. Jedna, jedna chyba nie pamiętam, czy to tiktokerka się zaczęła się nabijać, zapomniałem, jak ona ma. To, to jest ta, która, e, która specjalnie brała L cztery, żeby, e, żeby robić TikToki, czy co, no, tak. A drugi, drugi też był taki facet, też widziałem ten filmik i po prostu, i po prostu powiem szczerze, to powiem szczerze, jest mi naprawdę, tu, tu mówiąc krótko, jest mi trochę wstyd właśnie za, za tych, za tych influencerów, którzy, którzy jak, jakby na to nie patrzeć, zaczęli się, mówię o co po niektórych, bo nie, nie można wszystkich wsadzać do jednego worka, którzy nie, niejako, niejako się nabijają, żartują z, z tego, że jakiś człowiek został zastrzelony i zmarł. Powiem wam szczerze, szczerze wam powiem, że, że to jest po prostu zwykłe chamstwo. Bo już, chociaż nie, to jest bardziej niż chamstwo, tak? Bo chamski może być ktoś, bo chamski, chamski może być e, facet, e, facet na, facet na ławce, który, który doi, który doi, e, doi gorzałe i piwo i wyklina na wszystkich, tak? Taki człowiek to może być chamski. To, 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 co ci, to, co, to, co ci influencerzy zrobili, to po niektórzy mówię, co po niektórzy, ci, którzy faktycznie zaczęli niejako nie jakoś nabijać się z tego, to uważam, że zachowali się gorzej jak po chamsku, bo, bo chamy chociaż, chociaż wykazują tą minimalną empatię, zwłaszcza, że, zwłaszcza, że Charlie, Charlie Kirk, Kirk, czy jak się to czyta, jakby tak, jakby na to nie patrzę, zostawił, zostawił, e, no, może nie zostawił, tak, e, osierocił dwoje dzieci i, i jeszcze miał żonę, jeszcze miał żonę, tam widziałem. I naprawdę, i naprawdę, jak bardzo musimy być, jak bardzo musimy być prymitywni, żeby się nabijać się z tego, że ktoś zmarł. W ogóle to jest taka głupota, to jest takie, takie odklejenie, że ja sobie tego naprawdę nie wyobrażam, tak? Żeby, nie wiem, ja sobie nie wyobrażam, żeby, e, nie wyobrażam sobie tego, żeby, żeby chicho, chicho, chichotać z powodu śmierci człowieka, którego poglądy mogą, mogą mi, mogą mi nie, na przykład nie pasować. Moi drodzy, e, mnie poglądy innych ludzi, szczerze mówiąc, mało obchodzą. Ka- e, nieważne, kim on był, tak? E, nieważne, wiecie, wiecie, ja tam w ogóle jak, jak obejrzałem ten film właśnie o tym Charlie Kirku, to w ogóle pierwszy raz zobaczyłem, że w ogóle ktoś taki jest. Nie wiem, kim on był, nie interesowałem się, ale, ale, po, ale po tym, co usłyszałem, po tym, co usłyszałem i tak dalej, powiem tak, naprawdę cieszy, cieszyć się, cieszyć się z nieszczęścia kogoś, kto, kto nie ma takich poglądów, jakie, jakie ja, to jest po prostu, to jest, jest jeszcze, to jest jeszcze bardziej, bardziej, to jest jeszcze gorzej, moi drodzy, niż, e, wiecie, wtedy czułbym się go, gorszy od zwierząt. Naprawdę. I mam wielką nadzieję, że mam wielką nadzieję, że tacy, tacy influencerzy, którzy, yy, którzy się nabijają się, bo to już, bo to, wiecie, to, moi drodzy, to, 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 to jest bardzo poważne, nabijają się ze śmierci człowieka, którego poglądy, które poglądy mu nie pasują, naprawdę jest poniżej jakiejkolwiek krytyki. To jest po prostu, to jest po prostu trzeba nie być człowiekiem. Mam wielką nadzieję, że tacy influencerzy nabijający się e, z czyjegoś nieszczęścia, mam nadzieję, że, że zostaną usuwani z internetu. E, I to tyle, co mam do powiedzenia. Pa, pa.